Cześć, witam bardzo serdecznie w naszym kolejnym spotkaniu, a dzisiaj będzie kilka słów o tym, jak ważne jest, żeby komunikować swoje potrzeby. Zapraszam. Uspokajam, nie zamieniam się ani w coacha, ani w psychologa, ani w jakiegoś trenera, który ma sprawić, że wasze życie będzie bardziej efektywne, bo poda wam jakieś triki. Nie mam nic do ludzi, którzy tak robią, ja po prostu się na tym nie znam. Ale ostatnio zauważyłam, i to z dosyć dużym zdziwieniem, że mam ciągle problem, żeby wprost komunikować swoje potrzeby. I zauważyłam też to, jak mi się to przenosi na życie duchowe. I dlatego właśnie o tym chcę z Wami porozmawiać, to znaczy nagrać Wam coś, a poprosić Was, żebyście to trochę przemyśleli. Wiele lat temu rzeczywiście było tak, że ja absolutnie ani nie zdawałam sobie sprawy z tego, co potrzebuję, ani tym bardziej z tego, co czuję, ani jeszcze bardziej, że można to w ogóle powiedzieć, jakoś o to zadbać i sobie to zapełnić i że to jest moja sprawa, jakie są moje potrzeby i że to ja mogę je zaspokajać i tak dalej, i tak dalej. To była dla mnie kompletnie czarna magia. Pamiętam nawet już po latach, jak byłam na takim szkoleniu z komunikacji bez przemocy i tam powiedziałam takie zdanie, że w ramach treningu, ponieważ ważna jest dla mnie punktualność, to bardzo Cię proszę, żebyś dawał znać, kiedy się spóźnisz. I osoba prowadząca to szkolenie tak posłuchała i mówi, ale czekaj, skoro dla Ciebie jest ważna punktualność, to czemu ktoś ma Ci dać znać, że się spóźni? A ja mówię, no dlatego, że wtedy ja będę się czuła bezpieczniej, będę wiedziała, że mam poczekać, no jakoś tak się poczuję niezlekceważona, już abstrahuję od tego, że to, to są uczucia rzekome. I ta osoba tak mówi, ale dlaczego nie powiesz, ponieważ ważna jest dla mnie punktualność, to proszę Cię, żebyś przyszedł na czas. I to było takie zderzenie z tym, że ja ciągle funkcjonuję w schemacie, że nawet jeśli już komunikuję moją potrzebę, to nie wierzę, że ona może być uwzględniona, że ona może być spełniona. I dziś jestem ileś lat po tamtym wydarzeniu i wiele lat po terapii i wiele lat po czytaniu mądrych rzeczy i słuchaniu mądrych podcastów i odkryłam, że czasami nadal tak jest, że ja nie wierzę w to, że kiedy powiem wprost, czego potrzebuję, kiedy przyznam się do tego, co jest dla mnie ważne, jakie mam oczekiwania, jakie mam uczucia i jaka jest moja prośba, to ja nie wierzę w to, że to się spełni, że ktoś to uwzględni, że to się wydarzy, że czasami jeszcze jestem w tym miejscu, w którym właśnie zabezpieczam to, żeby jak najmniej bolało mnie to, że to się i tak nie wydarzy. Nie wiem, czy wy to rozumiecie, mam nadzieję, że tak. W każdym razie, co yy, zobaczyłam jeszcze? Zobaczyłam, jak ja to robię sobie duchowo. Że ja się modlę, jak wiecie, ale stawiam Panu Bogu taką tamę właśnie pod tytułem nie do końca powiem Ci, czego potrzebuję, nie do końca opowiem Ci o moich pragnieniach, o moich marzeniach, o moich uczuciach, o moich tęsknotach i o wszystkim innym, bo przecież może Ty mi tego nie spełnisz, bo przecież może Ciebie to nie obchodzi. I wiecie, intelektualnie ja wiem, że to jest absurd. To znaczy intelektualnie ja mam to dosyć sensownie ułożone i jeszcze teologicznie ugruntowane, ale potem w przeżywaniu bywa czasami tak, że ja stawiam taki mur i ja się po prostu chowam. I chowam moje serce, chowam prawdę o mnie, ukrywam siebie prawdziwą przed Bogiem z lęku, ale nie przed Nim tak naprawdę, tylko z lęku, że jak ja wypowiem to, co jest dla mnie ważne i to, na czym mi zależy, to to nie będzie uwzględnione. Nie dlatego, żeby Bóg kiedykolwiek nie uwzględnił tych potrzeb. Nawet trochę nie miał okazji, bo właśnie mu nie przedstawiam. Ale dlatego, że bardzo często ludzie ich nie uwzględniali, więc niosę to doświadczenie. I teraz, co jest ważne i co jest piękne i co jest dobrą nowiną, że my to możemy zmienić. To znaczy moment, w którym sobie uświadamiamy, że być może żyjemy w takim przekonaniu, że kiedy powiem, to i tak nikogo to nie obejdzie, to mamy wpływ, żeby coś z tym zrobić i żeby zacząć testować inne zachowania, żeby może inaczej się komunikować i tak dalej, i tak dalej. Nie chcę tutaj właśnie Wam podpowiadać, co macie robić na tym poziomie psychologicznym, ale duchowo może warto się przyjrzeć, w jaki sposób my rozmawiamy z Bogiem, jak Mu opowiadamy o tym, co jest dla nas najważniejsze, najcenniejsze, najintymniejsze. Czy może przypadkiem nie robimy tak, że stawiamy Mu jakąś potężną tamę? A wiecie, Bóg szanuje naszą wolność, Bóg szanuje naszą przestrzeń i Bóg jest też na tyle taki łagodny, wyrozumiały i wytrwały, że On poczeka, aż ja będę gotowa powiedzieć Mu wszystko. On jest dyskretny, On nie wchodzi w moją przestrzeń i w moją intymność, kiedy nie jest zaproszony. I tego chcę się uczyć, bo to nie jest tak, że wiecie, jedno odkrycie sprawia, że już wszystko się zmieniło, ale chcę się uczyć tego, żeby mówić ludziom, czego potrzebuję, nie bać się tego, że to będzie odrzucone i mówić Bogu, czego potrzebuję Nie chowając się za niczym. To będzie pewnie nie aż takie proste, ale jesteśmy w procesie. I takiego pięknego tygodnia ze swoimi potrzebami i duchowymi, i fizycznymi, i wszelakimi życzę sobie i Wam. Mam nadzieję, że będziemy je spełniać, a Bóg nam będzie w tym błogosławił. Miejcie piękny czas. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć!